Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Tym radosnym pozdrowieniem chcę Cię powitać w kolejnym moim filmie. Była taka sobie przerwa, prawie dwutygodniowa, ale chciałam się tutaj usprawiedliwić, że trochę się pochorowałam. No i gardło też mi nie pozwalało, żeby jakoś dużo mówić. <laughs> Czasami to i dobrze. No ale musiałam to gardło wyleczyć, żeby też wrócić do pracy. Więc dzisiaj zaczynam mój tydzień pracy w szkole. Ale zanim właśnie się wybiorę, patrzę na zegarek, czy ja w ogóle zdążę. Dobra, mam jakieś 15 minut, żeby nagrać ten filmik, więc do rzeczy. Trwa okres wielkanocny. Przeżyliśmy Wielki Post, Triduum Paschalne i kulminację całego roku liturgicznego, ale w ogóle kulminację całej naszej drogi życia z Bogiem, drogi duchowej, drogi ludzkiej, każdej <laughs> drogi naszego życia, kulminację, czyli Wigilię Paschalną, ponieważ tej nocy wydarzyło się coś niesamowicie ważnego, coś najważniejszego, coś najcenniejszego dla nas, czyli zostaliśmy zbawieni przez Jezusa Chrystusa, przez Jego mękę, śmierć, zanurzenie w tej śmierci i po 3 dniach Chrystus zmartwychwstał, ale wszystko tej nocy zostało dokonane właśnie w Wigilię Paschalną, kiedy Jezus był złożony w grobie, ale pokonał więzy śmierci, grzechu, zła, cierpienia i nas zbawił, odkupił. Za wielką cenę zostaliśmy nabyci, ponieważ to jest krew Chrystusa, ta wielka cena, za którą Jezus nas wykupił, za cenę swojej własnej krwi i śmierci. Odkupił nas, zbawił. To znaczy, że dzięki ofierze Jezusa Chrystusa, dzięki temu, że był posłuszny Ojcu aż do śmierci, że Mu zaufał, że to jest jedyna droga, żeby człowieka zbawić, dzięki temu, co dla nas dokonał, mamy szansę żyć w niebie. Dlaczego mówię mamy szansę? Ponieważ od nas zależy, czy przyjmiemy ten dar zbawienia, czy nie. Bóg nie wciska na siłę w nasze ręce tego wielkiego prezentu i mówi po prostu zmuszę cię wszystkimi moimi sposobami, żebyś to przyjął, bo jeśli nie, no to coś tam. Nie, jest wolność. Wolność. Możesz przyjąć dar zbawienia i współpracować z łaską, żeby go nie zmarnować, ale możesz ten dar zbawienia odrzucić i to naprawdę zależy od ciebie. Chociaż wszystko jest łaską i nawet wtedy, kiedy otwieramy się na ten dar zbawienia, to dlatego, że Bóg nas do tego uzdalnia, ponieważ Mamy taki potencjał w sobie. Duch Święty może w nas to uczynić i to robi. Tylko mu za bardzo w tym nie przeszkadzajmy. I teraz chcę powiedzieć o właśnie tej radości paschalnej, czyli tego przejścia ze śmierci do życia. Chrześcijanin, który został odkupiony, nie może żyć w jakimś permanentnym smutku. Oczywiście są sytuacje w życiu, są straty, ktoś odchodzi, umiera, cierpi, choruje, coś trudnego się dzieje i wiadomo, że nie chodzi o to, żeby teraz być ciągle z przyklejonym uśmiechem na każdą sytuację w życiu, bo to nie jest zdrowe i wiemy, że to jest sztuczne. Zaraz widać po osobie, która udaje, że jest zadowolona, bo ma ciągle przyklejony ten taki sztuczny uśmiech. Nie, człowiek, który jest odkupiony, który został przez Jezusa wyrwany ze śmierci, który został podniesiony do nowego życia, nie może żyć w permanentnym smutku. Oczywiście stratę, żałobę trzeba przeżyć, wypłakać, najlepiej poczytać coś na ten temat, żeby to dobrze przeżyć, żeby na przykład dobrze przeżyć żałobę, bo są kolejne jakieś etapy w tej żałobie. Nie można w tydzień, w miesiąc przeżyć żałoby. Mówi się, że co najmniej rok jest potrzebny do tego. Ale jeśli nie przeżywasz żałoby teraz, a ciągle w życiu uważasz, jesteś chrześcijaninem, katolikiem, uważasz się za takiego człowieka, chodzisz do kościoła, modlisz się, a ciągle jesteś smutny, to coś jest tutaj nie tak. Wczoraj słyszałam takie genialne słowa księdza podczas kazania w kościele na mszy, który powiedział, że jeśli wyjdziemy z tego kościoła po spożyciu Chrystusa, wyjdziemy z tego kościoła na kolejny nasz tydzień takiej codzienności pracy, jeśli pójdziemy w nasze miejsca, spotkamy się z ludźmi, z którymi się ciągle widujemy i będziemy tak samo narzekać, jak ci, którzy nie mają w sercu Boga, odrzucają Go, nie przyjmują Go do siebie, nie żyją Ewangelią, ci, którzy mówią, że nie ma Boga i że nie chcą mieć z Nim nic wspólnego, a my, którzy Go mamy w sobie, którzy Go przyjęliśmy do siebie, słuchamy Jego słowa i uważamy się za chrześcijan, katolików, a tak samo narzekamy jak ci, którzy Boga nie mają, czy Boga odrzucają, no to coś jest tutaj nie tak z tym chrześcijaństwem. Chrześcijanin nie może być smutny. Wróć parę minut wcześniej do tego, co mówiłam o różnych sytuacjach życiowych. Chodzi mi o taki po prostu ciągłe narzekanie, ciągłe po prostu biadolenie i szukanie dziury w całym. I jak jest za dobrze, to ojej, zaraz się coś wydarzy, bo już jest za dobrze, za długo jest za dobrze. Oczywiście, że się wydarzy, ale to nie znaczy, że masz na to czekać i po prostu tutaj nie przeżywać pokoju, jakiejś pogody ducha, bo już za rogiem czeka jakieś trudne doświadczenie. No i co z tego? No i przyjdzie. Oczywiście, że przyjdzie. Nie ma życia bez tych trudnych doświadczeń, bez cierpienia, bez krzyża, bez przeżywania jakichś dramatów. Po prostu nie ma. Takie życie jest iluzją. Jeśli dążysz do życia bez problemów, bez niepokojów, bez zmartwień, bez jakichś krzyży po prostu, no to się ocknij, bo to jest iluzja, halo, nie ma takiego życia. To jest po prostu wmawianie przez ten świat, że żebyś zaspokoił wszystkie swoje potrzeby i dążył do jeszcze więcej, żeby mieć więcej, być w więcej miejscach na świecie, doświadczać, doświadczać, doświadczać. To cię nie zaspokoi. Nie zaspokoi, bo tylko Bóg może zaspokoić twoje serce. Tak jak mówił Augustyn, niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. I teraz chcecie, ale skąd ta radość? No skąd to wziąć? Oczywiście to jest owoc Ducha Świętego, ale nie przychodzi jako taka łaska wlana, no chociaż to też oczywiście wynika z temperamentu i osobowości, bo myślę, że może melancholikom jest trudniej o jakąś taką ekspresję, <laughs> o jakąś tam radość, ale skoro Bóg mówi o owocach Ducha Świętego, czytamy to w liście świętego Pawła, w liście do Galatów, w 5 rozdziale, tam chyba 22 jakoś tak werset. Czym się charakteryzuje miłość? Radość, pokój, życzliwość, dobroć, opanowanie, łagodność, uprzejmość. I tam jest właśnie radość. Więc jeśli prowadzi mnie Duch Święty, jeśli pozwalam Mu się prowadzić, pozwalam Mu siebie przemieniać, żebym była coraz bardziej podobna do Jezusa, no to musi być radość. No nie ma szans, no nie da się inaczej. Jeśli żyjesz z Bogiem na serio, jeśli się nawracasz, jeśli chcesz, żeby Bóg cię zmieniał, modlisz się o to do Ducha Świętego codziennie, żeby pełnić wolę Ojca, a nie ma w tobie radości, tylko jest jakieś ponuractwo, to to nie jest chrześcijaństwo. Bo chrześcijaństwo to jest nie wierzę śmierci, wierzę Jezusowi Chrystusowi. A Jezus Chrystus jest zmartwychwstaniem i życiem. I nie zapieram się nogami i rękami na tej ziemi, bo to jest doczesność, która minie. A ty, chrześcijaninie, jesteś przeznaczony do wieczności, do szczęścia w Królestwie Niebieskim. Celem naszym nie jest życie tu.
Dzisiaj czytamy w Ewangelii, że Jezus mówi, nie zabiegajcie o ten pokarm, który niszczeje, ten doczesny tutaj pokarm, tylko o ten, który trwa na życie wieczne. A to jest Słowo Chrystusa i Jego ciało. Karmić się. Być po prostu najedzonym Chrystusem. Oczywiście tego nie da się tak do końca tutaj na ziemi, bo zawsze będzie ten niedosyt, tak to już jest. Niedosyt jest potrzebny, żeby była tęsknota. Tęsknota za wiecznością, za Jezusem, za pełnią miłości, pełnią życia. Musi być ten jakiś brak, jakiś niedosyt w każdym spotkaniu, w każdym doświadczeniu. Nie możemy być przejedzeni. To po prostu nie możemy, bo byśmy w ogóle Boga nie potrzebowali, jakbyśmy mieli wszystkiego w nadmiarze. W nadmiarze chciałabym mieć miłość. Tak, to tak. Taką miłość, którą otrzymuję od Chrystusa i którą chcę nieść Tobie i każdemu, kogo spotkam. Ciekawe, jak to dzisiaj będzie wyglądało. To chyba tyle, bo muszę już się zbierać, żeby się nie spóźnić, bo to są moje pierwsze obowiązki. Ale chcę powiedzieć Ci, człowieku, jeśli nie masz w sobie radości, a jesteś chrześcijaninem, to potrzeba się nawrócić. Módl się o to. Boże, zabierz mój smutek i przemień ten mój smutek w radość. I chciałam tutaj właśnie zacytować piękny psalm 126. Zaczął się tydzień biblijny, więc zachęcam Cię bardzo, bardzo, bardzo Cię zachęcam do tego, żebyś czytał, czytała Pismo Święte, psalmy, bo to jest jednocześnie modlitwa. Może potrzebujesz właśnie modlić się tym psalmem, żeby mieć w sobie trochę więcej radości, uśmiechu i dzielić się tym, nieść to w tym ponurym świecie pełnym niepokojów, zagrożeń, nieść radość, żyć tu i teraz, nie zastanawiać się, co będzie jutro, za tydzień, za rok, za dwa, czy ten świat będzie istniał, czy nie będzie pogrążony w wojnie i tak dalej, tylko masz tu i teraz żyć Słowem Bożym, który mówi o pokoju. Jezus Chrystus przyszedł do swoich zalęknionych apostołów i mówi: pokój wam, pokój tobie. Nie tak jak daje świat, bo świat nie da ci pokoju. Tylko Jezus może zaprowadzić pokój w twoim sercu. Módlmy się razem tym psalmem 126. Gdy Pan odmienił los Syjonu, byliśmy jak we śnie. Wtedy nasze usta napełniły się radością, a nasz język weselem.
Wówczas mówiono między narodami: Pan uczynił im wielkie rzeczy. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas przepełnia. Odmień nasz los, o Panie, jak wyschłe strumienie w ziemi południowej. Ci, którzy we łzach sieją, będą zbierać z radością. Idą z płaczem, niosąc ziarno, lecz wracają z radością, niosąc swoje snopy. Chwała Panu, amen. Moja droga, mój drogi, życzę Ci i sobie tej paschalnej radości, czyli przemienionej ze smutku, z cierpienia, a wiem, o czym mówię. Byłam nieraz w ciemnej dolinie, z której mój dobry pasterz Jezus Chrystus mnie wyprowadził i przemienił właśnie te moje cierpienia, krzyże w radość. I oczywiście jeszcze nie jeden będą pewnie, ale właśnie żyjmy radością i nieśmy tę radość światu. Chrystus zmartwychwstał!